Dzień dobry, dzisiaj porozmawiamy sobie m.in. o nowym dealu związanym ze Spider-Manem, o kolejnym filmie live action z serii Transformers, o zamachu na papieża i o prequelu 300. Ale zaczniemy od Geeked Week od Netflixa. Właśnie opublikowano nieco ponad 7-minutowy filmik z zakulis Stranger Things. No i tam możemy dowiedzieć się mnóstwa ciekawostek związanych z poprzednimi sezonami. Niestety nie dano nam update'u związanego z piątym i ostatnim sezonem. Finn, Caleb i Gaten zaprosili dwie superfanki serialu na podróż po planie filmowym Stranger Things. No i tak jak wspomniałem, możemy dowiedzieć się mnóstwa różnych ciekawostek, a ja wam powiem tylko tyle, że pierwsze 4 sezony pobijały rekord za rekordem, jeżeli chodzi o Netflix. Piąty sezon również pobije taki rekord. Ma pojawić się mnóstwo nowych aktorów, mnóstwo nowych gwiazd, jak również powracający aktorzy. Tak więc warto sobie obejrzeć ten filmik. Trwa, tak jak powiedziałem, niespełna 8 minut i można sobie odświeżyć po prostu, co działo się w pierwszych 4 sezonach. Tym bardziej, że premiera piątego zaplanowana jest na 2025. No i właśnie, zostając trochę przy Netflixie i tym Geeked Week, dowiedzieliśmy się co nieco na temat drugiego sezonu serialu Wednesday. Netflix opublikował niespełna minutowy filmik pokazujący, jak idą prace nad drugim sezonem serialu Wednesday, który stał się bezapelacyjnie wielgachnym hitem i zrobił z Jenny Ortegi naprawdę gwiazdą światowego formatu. No nie żeby to była tajemnica, no ale na pewno Jenna Ortega powróci, Catherine Zeta-Jones powróci, Luis Guzman powróci, wielu aktorów powróci, no i Tim Burton powróci i to jest najważniejsze. Wiemy też, że będzie mnóstwo nowych aktorów, którzy będą mieli swoje epizody, jak również będą stałymi bywalcami w tym serialu. Mamy m.in. Christophera Lloyda, którego pewnie wszyscy kojarzą z serii Powrót do przyszłości, ale jako ciekawostkę powiem wam, że on wcielał się w wujka Festera w filmie z 1991 i 93. Mamy też Billie Piper, która będzie regularną aktorką na planie, no i Steve Buscemi, który też jest na liście płac. Powiem wam, że aktorsko ten serial no jak na razie wymiata. Mam nadzieję, że podróż do Nevermore będzie przynajmniej tak ekscytująca jak pierwszy sezon. No i zobaczymy, czy znowu stanie się wiralem, czy tym razem wszyscy o tym zapomną. A teraz lecimy do Snyderversu, ponieważ Zack, tym razem nie powiedziałem znak, Zack Snyder potwierdził pracę nad prequelem 300 i będzie to serial.
Dla Warner Bros. Zack Snyder nakręci prequel 300, czyli chyba jego najlepszego filmu. Dzięki Hollywood Reporter dowiedzieliśmy się, że nadchodzący prequel będzie serialem i że prace już trwają, ale niestety nie mogli powiedzieć zbyt więcej. No nie mogli powiedzieć albo nie chcieli powiedzieć więcej, no ale serial jest na bardzo wczesnym stadium rozwoju, no i pewnie nie znają wielu szczegółów, oprócz tego, że serial dostał zielone światło, no i Zack Snyder już go nagrywa. Dobra, a teraz mega news, ponieważ Polacy kręcą film o zamachu na papieża z Bogusławem Lindą. Zamach na papieża wyreżyseruje Władysław Pasikowski, a Bogusław Linda będzie miał główną rolę. No nie mówię tutaj, że będzie miał rolę papieża, tylko pewnie zamachowca albo jakiegoś agenta służb specjalnych, który będzie chronił papieża przed zamachowcem. <laughs> Po prostu jak ja to słyszę, to aż mi się nóż w kieszeni otwiera. Chce mi się śmiać. Premiera filmu zaplanowana jest na 3 października 2025. No i mamy pierwsze dwa zdjęcia z planu filmowego, czy raczej z filmu, które teraz możecie zobaczyć na ekranie. Podobno już wkrótce będzie ogłoszona pełna lista aktorów w tym filmie. Ja się tylko zastanawiam, kto będzie grał papieża. Powiem tak. Bogusław Linda powinien zagrać papieża, a gościa, który będzie go chronił, powinien zagrać Liam Neeson, a Keanu Reeves powinien być zamachowcem. I to byłby idealny film robiony gdzieś tutaj na naszej polskiej ziemi. Dobra, zostajemy jeszcze trochę przy religijnych tematach, ponieważ mam dla Was update filmu z 2004 roku, czyli Pasja Jezusa Chrystusa. Mamy taki update związany z drugą częścią. Mel Gibson w 2004 wyreżyserował bardzo kontrowersyjny film z Jimem Caviezelem jako Jezus. Niedawno dzięki Variety dostaliśmy aktualizację związaną z Pasją Chrystusa numer 2. Wiemy, że Jim Caviezel powróci jako Jezus, a w tym momencie Mel Gibson szuka lokacji, w których można nagrać film. No i pierwszy raz zapowiedziano ten film w 2016, czyli kilka dobrych lat po premierze pierwszego filmu. Później było cicho, następnie dowiedzieliśmy się, że właśnie w 2018 Jim Caviezel potwierdził, że powróci jako Jezus. Później znowu było cicho, no i teraz w 2024 we wrześniu dowiedzieliśmy się, że prace nadal trwają i Mel Gibson szuka miejsc, w których można nagrać ten film. Czy potrzebujemy ten film?
<laughs> No ja nie potrzebuję, no ale hej, zobaczymy. Pamiętam, że był to mega kontrowersyjny i mega emocjonalny film. Tutaj się wam przyznam, że był to pierwszy film, na którym poleciała mi łezka. No ale zobaczymy, czy tak będzie przy okazji drugiego filmu. A teraz coś lżejszego, ponieważ mam dla was update związany z kolejnym filmem live action z serii czy z franczyzy Transformers. Mam dla was dobrą wiadomość. Lorenzo Di Bonaventura, czyli wydaje się producent chyba każdego filmu, jaki powstaje, udzielił wywiadu serwisowi Collider. No i podczas tego wywiadu potwierdził kilka rzeczy. Przede wszystkim Transformers One, czyli animacja. Zaplanowana jest jako trylogia, ale to, czy powstanie druga i trzecia część, zależy od wyniku box office części pierwszej, a ta wygląda na to, że będzie wysoka, biorąc pod uwagę recenzję. Po drugie powiedział, że Rise of the Beasts ma być początkiem nowej historii, nowej, no może nie tyle co trylogii, ale całkiem nowej, no nowej historii i tyle. Kolejna rzecz, której się dowiedzieliśmy, to to, że Transformers One, potencjalnie trylogia, będzie kompletnie oderwanym od live action filmem, ale jedna będzie czerpała informacje od drugiej. Także to jest spoko. No i kolejnym filmem, w którym zobaczymy, kolejnym filmem live action, w którym zobaczymy Transformery, będzie crossover Transformers i gi. Joe, co było zapowiedziane w scenie po napisach, czy tam scenie końcowej Rise of the Beasts. Dodatkowo Di Bonaventura powiedział, że kolejny film z Transformerami w roli głównej, jeżeli chodzi o live action, będzie bardzo mocno skupiał się na Transformerach, że nie będzie tam wątku ludzkiego, który będzie bardzo mocno rozwijany i moim zdaniem jest to dobra wiadomość. Zobaczymy historię z punktu widzenia Transformerów, Autobotów, tak aby lepiej je zrozumieć. No bo dzięki Transformers One dowiedzieliśmy się, że Transformery mają emocje, w cudzysłowie oczywiście. Dlatego jest to piękny start, aby pokazać te emocje w filmie live action. No i powiem tak, dla mnie to jest świetna wiadomość, no bo wątek ludzki może być związany z gi. Joe, spoko, a Transformery powinny być Transformerami i pokazywać ich historię. Ludzie nie są potrzebni, aby pokazać świetną historię z Transformerami w roli głównej, co zresztą zobaczyliśmy przy okazji Transformers One. Dajcie mi znać, czy będzie Wam brakowało wątku ludzkiego w kolejnym filmie Transformers, czy raczej jest to według Was dobra decyzja. A teraz temat dnia.
Spider-Man został uratowany. Tak się przynajmniej wydaje, ponieważ według plotek, według Dana RPK, studio Sony i Disney czy Marvel podpisują, czy są w trakcie negocjowania nowej umowy związanej ze Spider-Manem. Chcą, aby ta postać pojawiała się w większej ilości filmów MCU. No i tutaj moje przemyślenia związane z tą sprawą. Wydaje mi się, że jest to krok w dobrym kierunku. Wiecie, że Sony ma prawa do postaci Spidermana i związanych z nim wrogów i przyjaciół jakby. Oni ekskluzywnie mogą robić, co im się podoba i mogą wypożyczać Spidermana studio Marvel. Właśnie dzięki tej umowie Spider-Man mógł się pojawić w na przykład Kapitanie Ameryce 3 czy w filmach typu Avengers. No ale głównym odbiorcą pieniążków za solowe filmy o Spider-Manie będzie nadal Sony. Sony jest odpowiedzialne za Spider-Mana i postaci z nim związane. Mimo że jest on w MCU, mówię tu o Spider-Manie, no to nadal kasę zgarnia Sony. No i wychodzi na to, że Sony i Marvel są w trakcie przygotowywania nowej umowy, która ma uratować niejako Spidermana. Wygląda na to, że Sony zauważyło, że hej, Spider-Man bez MCU jest tak jak, no nie wiem, to tak jakby się chodziło w krótkich spodenkach w zimę. Niby masz ubranie, ale wiesz, że czegoś ci brakuje. Dziwne porównanie, ale wydaje mi się, że dobrze to zobrazowało. No i Sony pomyślało tak. Kurde, zrezygnujmy z kilku procent zysków na rzecz Marvela i Disneya. Na przykład, nie wiem, dzielmy się 70 do 30, gdzie 70% idzie do Sony, a 30% do Marvela, ale pozwólmy Marvelowi i Kevinowi Feige korzystać ze Spidermana w większej ilości filmów. Jako poboczna postać, ale żeby się tam pojawiał. Na przykład pojawiłby się w Doctor Strange 3. Wiadomo, że pojawi się w Avengers 5 i 6, no bo ten deal jest już jakby w trakcie, jakby jest egzekwowany, ale chodzi mi tutaj o przyszłość. I Sony chyba widzi, że poza Spider-Manem to oni nie robią dobrej roboty. Madame Web średnio, prawda? Kilka innych filmów, które również były no, co najmniej średnie. Kraven ewentualnie może uratować całą tą odnogę franczyzy. Miał być El Muerto i decyzje Sony wyglądają na decyzje podejmowane przez trzylatka.
No tak to wygląda, umówmy się. I wygląda na to, że do tego pokoju trzylatka wszedł dorosły i pozabierał zabawki i posprzątał tam. I powiedział: hej, nie, robimy ten deal. I to jest dla mnie uratowanie Spidermana i uratowanie jakby Spidermana w MCU. Dajcie mi znać, co wy sądzicie na temat tej umowy. Oczywiście pamiętajcie, że Kevin Feige ani włodarze Sony tego nie potwierdzili. To jest plotka, bo to jest jakiś gość, który napisał taki post w internecie, nie podając żadnego źródła. To znaczy jego źródło to Trust Me Bro. Tak więc weźcie to na razie z taką pewną dozą niepewności, jako taką ciekawostkę, ale przede wszystkim jako plotkę. Dzięki patronom, że jesteście. Wszystkie linki w opisie. Do zobaczenia już niedługo.